W tym filmie pokażemy, jak zamontować tablet w stacji dokującej. Aby zamontować tablet w stacji dokującej, należy ostrożnie umieścić go w gnieździe stacji dokującej, a następnie stanowczo docisnąć. Nie wolno ściskać ekranu. Należy zwrócić uwagę na położenie przycisku zwalniającego tablet. Jeśli podczas wkładania tabletu przycisk nie przesunął się do końca w prawą stronę, należy ponownie docisnąć tablet. W tej chwili tablet jest prawidłowo zamontowany w stacji dokującej. Aby wyjąć tablet ze stacji dokującej, należy przesunąć do końca w lewo przycisk zwalniający zaczepy tabletu, a następnie wyjąć tablet z gniazda.